Witam was w kolejnym odcinku.
O mój Boże, jesteśmy już po krótkiej przerwie.
To jest przecież nagrywamy od razu po odcinku. By the way. I tutaj możecie zauważyć, jak fajnie odgrywam od skaczących ziomków.
Właśnie, możecie zauważyć, jak on fajnie obrywa od żab. A ja idę po sekret. Hop!
Hop, hop, S.
No nie, zrzucili mi spawner.
Au.
Wow, ale ich dużo tutaj. Hop, hop.
Ojej, dobra.
Pau!
Wykucaj.
Z wyskoku go wziąłem.
A to jest sekret. Wchodzimy tutaj jakby na tą scenę czy coś.
Gdzie cover?
To jest taka platforma. Wchodzimy na nią i aj, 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 aj. Do sekretnego pancerza mnie się nie udało wbić.
Niestety to jest bardzo trudne do trafienia.
Jestem hardcorem. Ostatnia szansa, kurde, no.
Trafiłem?
I dedłem. Poszedł.
Weź! Odkrywamy sekretny poziom.
Możemy, możemy odkrywać.
Kurde no.
Au.
Dobra, nie robimy tego. Tam jest armor po prostu.
Tak, tam jest armorek.
Tylko czas tracimy. Chodź.
No i ten, i przy okazji życia, ale to szczegół. Dobra.
A życia tam nie ma.
Dobra, w razie czego włączę jeszcze raz stop.
Ale najważniejsze jest rozwalić tych ziomków, bo oni są głupi i brzydcy i mnie się nie podobają. Ja je zabijam. Zawsze ich niszczę. Robimy sekretny poziom.
No robimy. Tylko czekaj, daj mi rozwalić, żeby było wiadomo, gdzie jest.
No.
Tutaj dochodzimy. Wow! O, co to jest? By the way, to jest tutaj. Dobra, dawaj, skakujemy. Łop!
Ty już zepsułeś.
Face!
O kurde.
<laughs> Jaki face? Ja nie mogę, dobra. To było dziwne, to było dziwne.
<laughs> Czemu ty się przytuliłeś do tej
<laughs> Nie wyrobiłem.
Przytuliłeś się do tej.
Dobra, ja tutaj robię na razie...
Nie trafiliśmy.
To ja tutaj robię koniec i narka.
O kurde.
Wszystkim.
Narka.